Nie tylko w posłudze kapłańskiej zdarzają się ludzie, którzy mają problem z alkoholem.
Wy tam wszyscy macie problem z alkoholem, z PDF, w tym celibacie zasranym żyjecie i na te dzieci przychodzą do komunii i wszędzie latają. Musicie później te oczy na te dzieci zwracać uwagę. Zamiast babę sobie jakieś znaleźć, to później dzieci bierzecie.
Córko, niestety jako księża nie możemy mieć cielesnego kontaktu z kobietami, gdyż gdyby one urodziły dzieci, musiałoby dojść do dziedziczenia majątku, przez co Kościół katolicki straciłby pieniądze.
A, to wy cwane lisy jesteście. A, tu. O.
Owszem, córko, celibat powstał po to, aby zachować majątek w kościele.
No, tak samo z kopertami. Nie, ja nie biorę, nie, nie, nie trzeba. Dobrze, dobrze, wezmę. Czy 1000?
To dobrowolne datki wiernych.
No, dobrowolne, tak. A nie daj, to ci obgada cała parafia.
Nie
Do nich co nie ma co chodzić, bo oni ci i tak nie dadzą.
obgadujemy, droga córko, nikogo, kto wpłaca nam datki.
No. No. A później jak liczycie kasę? Wszyscy razem się zbieracie, czy ksiądz sam se przelicza?
Jeżeli idę po kolędzie sam, całość datków od wiernych jest dla mnie.
I co tak wyciąga te koperty i się Micha cieszy, nie? Ile tam wejdzie, nie?
Córko, córko.
Ja przelicza te stówki, nie?
Za ostatnie pieniądze z kolendy kupiłem sobie nowy samochód, aby móc dojeżdżać do najbardziej potrzebujących.
No. No. Tak to tego.
Uważam, że to szczytny cel.
A starym co ksiądz zrobił?
Stary samochód?
No. Oddał biednym? Czy sprzedał?
Sprzedałem.
Sprzedał.
Sprzedałem, córko, sprzedałem.
Sprzedał, a pieniądze na co? Do kiermany.
Pieniądze przeznaczyłem na mieszkanie w Warszawie.
No kościół. Na co?
Mieszkanie w Warszawie.
No. Żeby tam tego. A po co? Ile mieszkań? Które to już mieszkanie? Na kościół, na mieszkanie, to na to.
Ósme.
Już tu nie chcę się wypowiadać. Tutaj bym się na temat mojego miasta wypowiedziała, ale to, że jestem osobą publiczną, nie będę się wypowiadać, bo później mnie tu dojadą.
Córko, mam 8 mieszkań,
No.
aby móc się utrzymać.
No tak, bo ksiądz jeździ, musi tam spowiadać, tam, to musi zawsze mieć gdzie mieszkać, tak?
Oczywiście.
Na przykład ksiądz pojedzie do Szczecina, czy gdzie tam, gdziekolwiek, to musi tam mieć mieszkanie, tam mieć w całej Polsce. No, jak ryzyk, nie?